Cześć.
Cześć!
Tak gdzie dzisiaj ruszyliśmy?
Dzisiaj jesteśmy w Gorcach, ale jak to się mówi, co się odwlecze, to nie uciecze. Więc idziemy sobie nie na Magurki, tylko głównym naszym celem jest Kudłoń, a będziemy sobie szli przez Jaworzynę.
Dokładnie.
Tak?
Chyba. Ja już nawet nie pamiętam, co to jest. Tacy przygotowani dzisiaj jesteśmy do szlaku. Nie, no wiemy, gdzie idziemy, że na Kudłoń. To jest główny cel. A tak to, to przy okazji, co tam wyjdzie, to wyjdzie.
No tak jak już od rana zgapiliśmy, weszliśmy <laughs> nie tam, gdzie trzeba. Ja nie wiem, czy to z tej radości, że idziemy w góry.
Chyba, chyba.
<laughs> Wejdź, podejdziemy sobie na grzbiet i będziemy musieli odbić na Jaworzynę.
Tak, cofnąć się kawałeczek. Według tego, co wcześniej planowaliśmy. No ale
O tym się w ogóle nie przejmujemy. Tylko idziemy.
to chodź. Doszliśmy już ścieżką edukacyjną na grzbiet, także teraz będziemy się kierować nie na Kudłoń, tylko na Jaworzynę, bo musimy się kawałek wrócić. A w ogóle już pojawiły się krokusy. Tam widzicie Paulinkę, jak robi zdjęcie krokusom. A mamy końcówkę mar... No, końcówkę. W sumie połowa. Dzisiaj siedemnasty, osiemnasty? osiemnasty chyba. <laughs> Także krokusy już są.
Jesteśmy na Jaworzynce. To jednak Jaworzynka, nie Jaworzyna. Ale to pewnie dlatego, że tydzień temu byłem na Jaworzynie Krynickiej na desce. <laughs> I dlatego Jaworzyna została. Ale ładny widok stąd. Zaraz wam pokażę. I jeszcze rzut oka na Modyń. Góra Zakochanych, dokładnie. Także po odwiedzeniu Jaworzynki czas teraz ruszyć na drugą stronę. Gorc Troszacki i Kudłoń, czyli główny punkt dzisiejszej wędrówki. A po drugiej stronie jeszcze możemy popatrzeć na Gorca. Link do filmu będziecie mieli u góry, jak byliśmy na Gorcu. Jak oceniasz to podejście?
Bardzo dobrze. Trochę ślisko, ale fajnie. Idealne. Widać pewnie po moim czerwonym ryjku.
A nie wiem tego.
<laughs> Ale jest super. Tego mi brakowało.
I dotarliśmy na Kudłoń. Niezbyt specjalny ten szczyt tutaj. Ale idziemy na polanę.
Ale to byłby wschód słońca.